My jesteśmy już nad morzem, kochani, i nasz rocznicowy weekend zaczynamy od świętowania soczkiem. Zdrówko!
So cuddle up by the fire, 'cause I wanna be by your side. Get under the mistletoe when it starts to snow. Honey, I'm coming home. This time I promise you, I'll be there for Christmas. Oh yeah, yeah. I said I'll be there for Christmas.
Kochani, wybaczcie, że nagrywam w czapce, ale zaraz wychodzimy i wiecie, jak to jest. Jak kobieta ułoży fryzurę pod czapkę, to już czapki nie można ściągnąć. <laughs> Myślę, że mnie rozumiecie. Kochani, my już jesteśmy od wczoraj tutaj w mieszkanku w Polsce. Mam nadzieję, że oglądaliście mojego ostatniego vloga, vlogmasa. Jeżeli nie, to musicie to koniecznie nadrobić. Tam opowiadałam Wam właśnie, że wybieramy się tutaj do naszego mieszkanka nad morzem na rocznicowy weekend. Przyjechaliśmy już wczoraj. Wczoraj byliśmy w Szczecinie. Kupiłam kilka rzeczy, później je Wam pokażę. Między innymi kupiłam bardzo ciekawą książkę. Jestem w trakcie czytania, także później Wam o niej opowiem. Też cienie z Inglota, ale o tym później, o zakupach. Teraz właśnie zjedliśmy śniadanko i mamy zamiar zrobić sobie taką wycieczkę do Kołobrzegu. W Kołobrzegu jeszcze nigdy nie byłam, także idziemy zobaczyć jak tam, co tam. No i zabieram Was ze sobą, kochani, także chodźcie z nami.
Well, the stars are shining and the moon is bright and the snow lies deep on.
Kochani, jak widzicie, my już tutaj dotarliśmy do Kołobrzegu. Śmieję się z Markusem, że tutaj jest takie miasto duchów. W sumie no te wszystkie miasteczka nad morzem teraz są takie bardzo spokojne, mało jest ludzi. No co prawda tutaj w Kołobrzegu troszeczkę więcej, ale ogólnie no bardzo mało jest turystów. Wiadomo, to nie jest sezon, ale mimo wszystko fajnie, pospacerujemy sobie troszeczkę romantycznie i słuchajcie, już nawet pierwsze zakupy się odbyły. Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. Kupiłam sobie na targu czapeczkę. Bardzo mi się spodobała. <laughs> Błyszcząca dla sroki z pomponem.
Well, the lights are shining across the town and the streets are humming with that festive sound. And the shops are selling all their Christmas cheer, but my heart feels empty without you here.
Kochani, znaleźliśmy tutaj piękną, typowo świąteczną restaurację. Jest to, słuchajcie, jak w Disneylandzie. Niesamowicie cieszę, że ją znaleźliśmy. Pijemy sobie teraz herbatkę przepyszną zimową. Już przystawka przyszła, pyszny tatar z łososia i czekamy na główne danie. Jest naprawdę cudownie, ale to możecie zobaczyć na przebitkach.
Wishes come true the same time every year. When every light twinkles and you're filled with cheer. Since long, long ago, we've been hoping for snow as we cuddle the whole night through. On the night when dreams come true. No matter how old or young, there's a magic knowing something soon will come. We'll hold those memories close of the look in their eyes of joy and surprise when the
Słuchajcie, mówię do Markusa, a w Kołobrzegu nie ma w ogóle dekoracji świątecznych, ale jak się ściemniło, to jest naprawdę przepięknie. Spacerujemy sobie jeszcze, ale jest tak zimno, że zaraz będziemy zmykać do auta i spędzimy dalszą część wieczoru w domku, w ciepłym domku.
hearts open wide and every smile sincere. Songs will be sung and we'll join with loved ones.
Kochani, my już jesteśmy w domku, w cieplutkim domku. Już minęło kilka godzin od naszej kolacji, chciałam powiedzieć, naszego obiadku w tej przesłodkiej restauracji. Także powoli znowu stajemy się głodni. Tutaj mężuś robi zupkę. Proszę bardzo, na rozgrzanie się. Wiecie co, chyba nie będziemy jej jeść od razu, po prostu ją tak zostawimy. Ona nabierze takiego fajnego smaczku, a my w tym czasie napijemy się grzanego wina, bo też zaraz mamy zamiar właśnie zrobić sobie grzane winko i spędzimy już taki romantyczny wieczór tutaj w domku naszym. Wiecie co, ostatnio bardzo często łapałam się na tym, że co kręcę vloga, to mam ciągle to samo na sobie. <laughs> Także muszę chyba bardziej zwracać na to uwagę, bo na vlogach to wygląda tak, jakbym miała tylko po prostu dwie stylizacje na zmianę. Także trzeba będzie się bardziej postarać, żebyście miały jakieś urozmaicenie tutaj, bo ciągle to samo. Tutaj na rocznicy to miałam dzisiaj znowu to samo. Także no. No cóż. Idę pomóc teraz mężusiowi w gotowaniu. Mieliśmy w sumie dzisiaj iść nad morze i pić grzane winko na plaży. Taki był plan, ale nie wiem, czy pójdziemy. Jestem przeziębiona, już ciemno jest bardzo. No nie wiem, zobaczymy. Na razie zjemy w spokoju i pomyślimy, co zrobimy. Teraz czas na grzane wino, które Wam pokazywałam, także przygotowujemy.
Time every year.
When hearts open wide and every smile sings.
Ok, już czerwone wino jest w środku i soczek pomarańczowy. Teraz możemy dodać naszą butelkę. Czekaj, Koki. Witam w kolejnym dniu.
Wishes come
Tutaj miejscówkę sobie do nagrywania urządziłam. Kamera stoi, słuchajcie, na łóżku, ponieważ mój mąż w salonie coś tam majsterkuje przy PlayStation, a tutaj mam przynajmniej światło dzienne, także taka sytuacja. Jak słyszycie, ja nadal jestem przeziębiona, także standard. Leczę się, mam nadzieję, że niebawem się wyleczę. Wczorajszy wieczór był naprawdę bardzo uroczy na plaży, już nie szliśmy, ale zrobiliśmy sobie to grzane winko, graliśmy w gry planszowe, oglądaliśmy filmy świąteczne, właściwie jeden film świąteczny. Bardzo Wam polecam. To jest film z Netflixa. Teraz nie wiem, jak się nazywa, także gdzieś tutaj to napiszę, ale naprawdę był bardzo fajny, także polecam. Uroczy, świąteczny i do tego zabawny, kochani. Dzisiaj już wyruszamy do Berlina, jeszcze zahaczymy o Szczecin, pójdziemy tam coś zjeść, zabiorę Was ze sobą, także jeszcze koniecznie ze mną zostańcie. I teraz mam zamiar wybrać się jeszcze na plażę, na spacer, ponieważ wyszło dzisiaj piękne słońce. Pogoda była wczoraj paskudna, a dzisiaj wygląda to zupełnie inaczej, także musimy skorzystać jeszcze z dnia i pospacerować. Chciałam Wam, kochani, jeszcze pokazać, co kupiłam w Szczecinie. Wspominałam Wam chyba na początku vloga, że coś kupiłam i nie pokazałam Wam co. Kupiłam dwie książki w Empiku. Pierwsza z nich to Potęga Podświadomości. To jest takie naprawdę bardzo, bardzo ładne wydanie. Musiałam to wziąć. Zobaczcie, piękna jest ta książka. Czy to się fokusuje? Ta książka ma duże kartki, spore litery, także to już widzę, że się będzie bardzo szybko, bardzo łatwo czytało. I zakupiłam jeszcze jedną książkę. Wcześniej o niej nie słyszałam. Wynalazłam ją w Empiku i bardzo mnie zaciekawiła. Tak to wygląda, proszę bardzo. To jest Reguła 5 sekund Mel Robbins i powiem Wam szczerze, że książka bardzo wciąga, naprawdę jest ciekawa. Przeczytałam już 53 strony, także zaraz w aucie będę czytała dalej. Mam nadzieję, że tak w 2 dni ją skończę. Naprawdę zainteresowała mnie ta reguła 5 sekund. Koniecznie piszcie mi w komentarzach, czy tę książkę przeczytałyście, czy reguła 5 sekund jest Wam znana, jestem bardzo ciekawa. I dla taty mojego wzięłam jeszcze kryminał Harlan Coben, Nie odpuszczaj. Także mam nadzieję, że mu się spodoba. I słuchajcie, nie byłabym sobą, gdybym nie zaszła do Hebe, prawda? Prawda. W Hebe w sumie nic takiego wielkiego nie kupiłam. Dokupiłam sobie tutaj mój bronzer z firmy Hean, moją paletkę do konturowania. Proszę bardzo, ponieważ już ją wykończyłam. I poszłam, kochani, do Inglota i tam kupiłam przepiękny pigment. To jest pigment o numerku Czekajcie, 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 115. Ja go mam dzisiaj na powiekach, tak to wygląda. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. Przepięknie się błyszczy, pigmentacja jest rewelacyjna. W końcu to pigment, także jestem naprawdę bardzo zadowolona. Do tej pory nie używałam nigdy cieni z Inglota. Myślę, że teraz kupię jeszcze inny kolor, ponieważ ten naprawdę zrobił na mnie duże wrażenie. I wiecie co? Dostałam jeszcze przy kasie prezent. To jest Jennifer Lopez bronzer. Niesamowicie się ucieszyłam, naprawdę bardzo, bardzo miło. Była jakaś promocja, wiecie, nie wiem, czy ona nadal trwa. Czy ten bronzer ma jakiś kolor? Nie widzę. Nie widzę, szczerze mówiąc, tak to wygląda. O, i w ogóle mój mąż uparł się, że musi mi koniecznie kupić kuferek z Inglota na kosmetyki. Tak jakoś mojemu mężowi się ten kuferek spodobał, mówi, musisz koniecznie to mieć, musisz to mieć, ja ci to kupuję na gwiazdkę. Także namówiła mi chłopina i kupiła mi, w ogóle chciała mi kupić ten taki wielki kufer, ale to jest za duże, to jest moim zdaniem, wiecie, dla make-up artist, które idą, pracują, idą do klientek. Jeżeli chodzi o mnie, to taki duży kufer nie jest mi potrzebny, zresztą nie mam na to miejsca, także wybrałam mniejszy, ale pokażę go Wam po świętach, ponieważ na święta go dostanę dopiero. No, także takie zakupy ze Szczecina. Coś mi się wydaje, że za bardzo się rozgaduję, także kończę i idziemy na plażę.
Kochani, już jest dosyć późno. Mieliśmy się wybrać na plażę, ale najpierw przed plażą spacerek w lesie. Niedługo będzie zachodziło słońce, także mam nadzieję, że nasz spacer zakończy się przed zachodem.
Wishes come true the same time every year. When every light twinkles and you're filled with cheer. Since
I kochani, jak widzicie, dotarliśmy przez naszą leśną dróżkę na plażę. Jest po prostu przepięknie. Niedługo zajdzie słońce, dlatego właśnie w tym okresie, w tym czasie, kiedy słońce zachodzi, pięknie natura wygląda. Te kolory są takie intensywniejsze. Naprawdę pięknie tutaj jest.
there's a magic knowing something soon will come. We'll hold those memories close of the look in their eyes of joy and surprise when the morning finally arrives.
Wishes come true the same time every year. When hearts open wide and every smile sincere. Songs will be sung and we'll join with loved ones to celebrate anew. On the night when dreams come true.
Kochani, my już jesteśmy w Berlinie. Ja właśnie zrzuciłam te wszystkie materiały, które nagrywałam nad morzem na komputer i niestety zauważyłam, że niestety nie wszystkie materiały mogę wykorzystać, ponieważ źle było słychać. W ogóle kamera mi wariuje, muszę się koniecznie zaopatrzyć w nową po świętach, także po nowym roku. Także na pewno jakość filmików już niebawem się polepszy. No, troszeczkę mnie to zdołowało, ale postaram się coś zrobić, coś wyczarować z tego vloga, także przepraszam Was, że nie ma zbyt dużo może mówienia w tym filmie, ale sporo materiału musiałam wyrzucić. No, niestety. Także kochani, ja już się tutaj z Wami żegnam. Siadam teraz do montowania. Mam nadzieję, że spędziliście z nami cudowny czas i pragnę już Wam złożyć życzenia, ponieważ chyba już nie będę nagrywała przed świętami. Nie wiem, ale jeżeli nie będę, to już chcę Wam życzyć wszystkim wesołych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Spędźcie je jak najlepiej w gronie rodziny. Dziękuję Wam z całego serca, że ze mną jesteście. Pa, pa, kochani.